Ja nazywam się Zuzanna Cichocka, jestem architektem z zamiłowania, z wykształcenia i z zawodu i stworzyłam ten kanał po to, żeby podzielić się z Wami moją wiedzą w tym temacie. A dzisiaj odcinek, o którym marzyłam już od dłuższego czasu. No nie wiem, wydaje mi się, że z trzy lata chciałam go nakręcić i za każdym razem przed tym okresem świątecznym nie nadążałam, więc mam nadzieję, że tym razem odcinek wyjdzie na czas i dostaniecie go przed świętami, żebyście mogli się zainspirować. Odcinek warty obejrzenia, więc zostańcie ze mną. A o czym będzie odcinek? Słuchajcie, odcinek będzie właśnie o tym, co jest za mną. Mianowicie o choince, która nie do końca jest choinką. O co chodzi? Chodzi o to, że możemy postawić oczywiście sobie zieloną choinkę, taką z lasu, w doniczce albo nie, ale możemy też w naszym mieszkaniu postawić zupełnie coś innego, co jest formą rzeźby albo formą takiego udawania troszeczkę choinki, ale nie jest fizycznie choinką. Dlaczego w ogóle ten temat mnie w ten sposób zainspirował, że koniecznie chciałam się z Wami podzielić? Ponieważ ja co roku mam właśnie, właściwie prawie co roku mam inną choinkę. W tym roku zupełnie inną niż w zeszłym roku. W zeszłym roku dwa lata z rzędu miałam tą samą, bo ciągle nie miałam czasu. Ale zawsze te choinki są choinkami nietypowymi, nie takim zielonym drzewkiem z lasu, tylko jakimiś rzeźbami, rzeźbami przestrzennymi. Dlaczego nie mam choinki klasycznej? <laughs> Pomyślicie sobie, Boże, Cichocka zwariowała, nie chce klasycznej choinki. Ja naprawdę nie lubię klasycznych choinek i jest na to kilka powodów. Jednym z powodów jest to, że taka choinka kłuje, tego bardzo nie lubię. Drugim powodem jest to, że choinki opadają im igły, trzeba to cały czas sprzątać, jest po prostu totalny bałagan w domu z tego, z tej okazji. I trzecia jest taka ekologiczna, że potem jednak te choinki lądują na śmietniku i jest tego bardzo dużo, mnie to irytuje, generuje to ogromne ilości śmieci i zdecydowanie wolę zrobić taką rzeźbę. I ostatni powód jest taki stricte artystyczny. Ja po prostu lubię rzeźby, lubię rzeźby przestrzenne, lubię mieć oryginalne rzeczy we wnętrzu i taka choinka zrobiona przeze mnie, zaprojektowana przeze mnie, za każdym razem jest jakąś niespodzianką. Posłuchajcie, do tego stopnia niespodzianką, że dzieciaki z osiedla schodzą się, żeby oglądać, co ta Cichocka w tym roku ma w domu, jaką choinkę przygotowała i co takiego ciekawego u niej jest. Więc jeżeli wy macie ochotę się zainspirować, nie chcecie kupować choinki z jakichś zupełnie innych powodów albo z tych samych powodów co ja, to zostańcie ze mną, bo ja mam całą tablicę. Przygotowałam Pinteresta, który miał być formą inspiracji dla Was, jak Wy możecie taką choinkę we wnętrzu wykorzystać, zrobić, stworzyć, tak żeby pasowała też do tego stylu, który macie we wnętrzu. Dla przykładu od razu pierwszego pokazuję Wam moją choinkę. W tym roku są to dwie kantówki postawione zestawione ze sobą. Pomiędzy jest tylko przezroczysty sznur z oświetleniem i na tym zawieszone bombki. Ja mam takie wnętrze trochę skandynawskie, trochę loftowe i takie czarno-białe klimaty, bardzo surowe, świetnie do tego pasują. Pewnie nie każdemu się podoba, ale skomentujcie, co myślicie o mojej choince. A tymczasem zapraszam Was na Pinteresta i na to, co ja przepięłam w tym roku i co Wy możecie u siebie w domu zrobić, czasami naprawdę niewielkim nakładem, zarówno finansowym, jak i waszej pracy. Zostańcie ze mną. I witam wszystkich na moim Pinterestie, na tym, o którym wspominałam. Jeżeli chcecie, link jest w opisie. Warto na niego wejść, bo wtedy możecie sobie zobaczyć dokładniej te rzeczy, które pewnie będę tutaj pokazywać kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Więc koniecznie, jak chcecie zobaczyć więcej, skorzystajcie z Pinteresta. Macie tam bardzo fajną tablicę, którą zbierałam latami, dosłownie latami. I teraz po kolei moje pomysły na wasze choinki. E, oczywiście, jeżeli wolicie choinkę z, z igłami, to ja was nie powstrzymuję, ale serdecznie zapraszam na pomysły inne niż choinka e, taka klasyczna, zielona. I tak, zacznijmy po kolei. Podzieliłam na sekcje e, i zacznijmy od takich najprostszych, które prawdopodobnie każdy z was jest w stanie zrobić. I to jest na przykład, ja to nazywam malowanki. I malowanki to jest taki najprostszy sposób na to, żeby stworzyć taką choinkę. Możecie na przykład zrobić choinkę Merry Christmas albo Wesołych Świąt namalowaną. Niekoniecznie musicie ją malować na ścianie, bo trudno będzie to potem zmienić, ale możecie stworzyć taki na przykład papier, na którym ją namalujecie i dopiero nakleicie i będziecie mogli to zdejmować. To jest bardzo fajny przykład takiej niebieskiej choinki. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że taki prosty sposób spodoba się i Wam. I oczywiście można najzwyczajniej w świecie mieć obrazy, które przedstawiają choinkę. No to jest najbardziej banalne, bo po prostu ten obraz sobie chowacie i wyjmujecie, ale też jest to super forma na to, żeby zamienić tą klasyczną choinkę na choinkę bardziej designerską albo bardziej mm, artystyczną. I tutaj ta sama choinka, tylko powieszona już na ścianie. Zobaczcie, jaka prosta sprawa, a wnosi nam klimat świąteczny. Zobaczcie też, ja bardzo lubię Pinteresta przez to, że można oglądać sobie też inne przykłady, więc tutaj od razu pojawiają nam się super przykłady innego malowania choinki. Może też Was to zainspiruje, ale numer jeden, jakbyście mieli ochotę coś fajnego, ale prostego zrobić u siebie, to choinka typu malowanka.
Kolejnym, kolejną choinką, którą bardzo polecam do wykonania, ta już troszeczkę trudniejsza, ale myślę, że większość osób nawet niezbyt uzdolnionych manualnie jest w stanie ją zrobić. Ja ją nazwałam wyklejanka. Wyklejanka dlatego, bo zazwyczaj musimy czegoś użyć, żeby nakleić ją albo na ścianę, albo czymś ją wykleić, żeby powstała choinka. I tak zaczynając od takiej trochę bardziej skomplikowanej, czyli elementów klejonych do ściany, czyli mm, to mogą być po prostu gałązki przyniesione z lasu i do tego bombki, które są wieszane bezpośrednio na. To może być taka zupełna abstrakcja. To jest akurat z tego, co kojarzę z jakiegoś sklepu, witryna po prostu. I zobaczcie, jak ciekawie jest ułożona i wprowadzony ten klimat świąteczny. To są po prostu różne elementy, tak? Jakieś lusterko, jakaś szczotka, no gwiazda to pewnie bezpośrednio do tej choinki, żeby bardziej podkreślić, ale to są pudełeczka, to są notesy. Zobaczcie, jak świetnie to wygląda i dalej jest bardzo fajną choinką. Kolejna, to jest kilka takich sekwencji, które możecie sobie tutaj obejrzeć. I to są zarówno wyklejanki z bombek, wyklejanki z zdjęć, jak i wyklejanki takie kolażowe po prostu na ścianie. Też super sprawa. Z tych wszystkich najbardziej lubię wyklejanki fotograficzne, tak jak widzicie tutaj, ponieważ one mogą być naprawdę bardzo rodzinne i dotyczyć danego roku, który spędziliście z rodziną, albo który spędziliście na jakichś super podróżach, albo w ogóle jakieś wspomnienia z tego roku. Więc jeżeli macie ochotę zrobić też coś bardzo oryginalnego, jest to bardzo proste, jest to bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o mnie, to uważam, że warto jest zdjęcia zrobić w pewnym uporządkowaniu albo w pewnej grafice, bo zobaczcie, tutaj mamy czarne tło, czarno-białe zdjęcia i właśnie dzięki temu to dobrze wygląda. Oczywiście można użyć też kolorowych, zobaczcie ten przykład. Tutaj są kolorowe zdjęcia i też dobrze wyglądają, ale one mają jeden motyw. Więc jeżeli budujecie coś, co jest kolażem, warto, żeby ten kolaż miał jeden motyw. Kolejne to są dwa takie przykłady, które ja bardzo lubię. Tutaj widzicie e, choinka. E, posłuchajcie, to jest zrobione z taśmy izolacyjnej. Wiem, bo robiłam taką choinkę kiedyś u siebie. E, I taśmą izolacyjną było to najprościej zrobić. To może być też kolorowa taśma. Tak jak widzicie, to są dodatkowe różne przykłady. Tu jest na przykład kolorowa taśma. Ja bardzo lubię tą czarno-białą taśmę.
I to jest, powiem Wam, że banalnie proste. Kilka ruchów i macie świetną choinkę, taką wyklejaną i bardzo prostą. Tu też jest świetne rozwiązanie dla osób, które lubią minimalizm. No naprawdę więcej do wnętrza nie potrzeba niż taki, taka jedna linia, która tylko i wyłącznie delikatnie sugeruje, jaki mamy w tej chwili czas. Yy, oczywiście podobne jak Wam proponowałam, czyli to jest taka troszeczkę połączenie, poł-, przepraszam bardzo, połączenie malowanki z bombkami, czyli to jest taka wyklejanko malowanka. Yy, też bardzo ciekawa, jeżeli chcecie te proste choinki jakoś ozdobić, zawsze pamiętajcie, że yy, wszystkie tego typu lampki zrobią bardziej dekoracyjny efekt i bardziej świąteczny. Pamiętajcie, że one też mogą być na baterię na przykład. Nie musicie szukać kontaktu i tam stawiać choinki, bo warto jest wybrać odpowiednie miejsce, żeby to dobrze wyglądało i nam też nie przeszkadzało. Ale są też takie lampki na baterię, więc bez problemu możemy ich użyć i jest to proste rozwiązanie, nie zajmie Wam dużo czasu, nie musicie być bardzo manualni, a macie fenomenalną, recyklingową, a nawet ekologiczną choinkę. Tutaj jeszcze kilka przykładów, na przykład z taśmy, o której wspominałam, tylko w trochę innym wydaniu. Tutaj też ważna jest sekwencja kolorów oraz tło, które wprowadzamy i kilka wyklejanek, które stricte są na ścianie. Wyglądają też bardzo dobrze. To są też taśmy. No to jest taśma izolacyjna z łańcuchem. Też bardzo fajne połączenie. Zobaczcie, jak ta grafika świetnie wygląda. Jeżeli chodzi o wyklejanki, to, to są wszystkie pomysły, które mam tutaj na tej tablicy. Zobaczmy, co możecie zrobić dalej. Dalej już przechodzimy do trochę bardziej skomplikowanych rzeczy, bo już tutaj musicie być odrobinę bardziej manualni. Tutaj już to nie jest takie oczywiste, że zrobicie taką choinkę zupełnie bez żadnych narzędzi. Ja przez dwa lata z rzędu miałam taką choinkę. Jest to choinka zrobiona z palety. Tu co prawda znalazłam zdjęcie, akurat nie mogłam znaleźć mojego zdjęcia z dwóch lat z rzędu. Ja nie robiłam oczywiście żadnego kołka na dole, tylko postawiłam tą paletę wyciętą, ale wycinałam ją piłą mechaniczną, mniej więcej tak jak jest to na tym zdjęciu. Słuchajcie, no nie jest to proste, więc jeżeli nie macie miejsca i nie jesteście manualnie, przede wszystkim nie macie piły, nie dacie rady tego zrobić, ale może ktoś wam pomoże, może ktoś ma garaż, może macie ochotę na coś takiego. To jest bardzo fajna, uniwersalna choinka, bardzo pasuje do loftowego stylu. Ja mam loft, więc u mnie ta choinka się bardzo sprawdzała. Dość banalna rzeźba i to myślę, że większość z Was może sobie poradzić. To jest choinka, którą mamy dwa kawałki To mogą być kantówki, to mogą być nawet kawałki patyków z lasu, które przeniesiecie, łączycie górą, albo to się łączy na sztywno metalowym kątownikiem, albo możecie to po prostu związać i pomiędzy montujecie, montujecie lampki. To jest właśnie inspiracja, którą wykorzystałam, budując swoją choinkę. Naprawdę szybka sprawa do zrobienia, a wyjątkowo efektowna. Kolejna prosta wycinanka to jest po prostu wycinanka z płyty. To może być płyta liściasta, może być O S B, może być w kolorze. Tak jak widzicie, tutaj na przykład jest płyta O S B. Tu nawet nie jest wycięta, tylko to jest wycinanko, wyklejanka na płycie O S B. Więc tutaj można różne elementy łączyć. Pamiętajcie, że właściwie choinka to trójkąt. Jak wytknie, jak ją wytniecie w takim trójkącie, to po pierwsze będzie prosto, po drugie bardzo łatwo to zbudować. Tutaj trochę trudniejsza, bo już rzeźba przestrzenna, więc już trzeba mieć troszeczkę więcej równych patyków, które się równo kończą. Plus zobaczcie, że montaż tych elementów na końcu dość charakterystyczny, nie jest prosty, ale efekt trzy D zachwyca. Więc jeżeli jest trudniejszych rzeźb, to mogę coś takiego zaproponować. Tutaj, y, też prosta rzeźba, ale zobaczcie, że już bardziej precyzyjna, bardziej elegancka, więc trzeba było użyć ewidentnie wiertarki. Na pewno trzeba było pomalować, ale jeżeli lubicie minimalizm, myślę, że to też ciekawa propozycja. Tutaj choinka, też taką miałam, to chyba z pięć lat temu. E, prosta sprawa, ale trzeba trochę czasu poświęcić, bo trzeba zrobić bazę. E, tutaj ja użyłam, em, bardzo cienkich, em, deseczek, nie, kątowników można by powiedzieć, nie, kantówek to się nazywa, o kantówek, które przemalowałam potem. I oczywiście ta choinka trzyma się dalej, ją mam, więc jak mam ochotę sobie postawić w jakimś innym pokoju niż mój główny, bo w tym się zmieniają choinki, to sobie stawiam tą choinkę. Natomiast no, troszeczkę trzeba w niej pracy włożyć, bo trzeba zrobić bazę, trzeba połączyć te elementy, przemalować i dopiero mamy choinkę, ale za to mamy choinkę na lata. Bardzo fajną, minimalistyczną choinkę. E, tutaj już trochę bardziej skomplikowana, bo musimy wyciąć dwa elementy. One są tutaj pokazane, zresztą tutaj na filmie też bardzo dobrze są pokazane, e, wsadzane w siebie elementy, więc albo zamawiamy takie dwa elementy i potem robimy tak, jak my mamy ochotę, jeżeli chodzi o kolor, o dekorację i tak dalej. Mm, no, albo sami robimy, co jest, od razu powiem, że dość skomplikowane przy wycinaniu takich trójkątnych kształtów. Tutaj myślę, że choinka, którą może każdy zrobić i w sumie nie jest taka bardzo skomplikowana, tylko potrzebuje kilku elementów, bo zobaczcie, że choinka ma podstawę i ciężko tutaj bez tej podstawy cokolwiek zrobić. Więc zakładając, że podstawę możecie znaleźć od lampy albo od jakiegoś stojaka i dopiero na to nałożyć dwa kartony papieru, no to jest to proste. Jeżeli podstawę mielibyście zrobić sami, to jednak zaliczam to do trudnych, ale bardzo ciekawych i także na wiele lat możecie nawet połączyć sobie ten element, który tutaj jest, z choinką, czyli góra jest osobno, a ten element zawsze tutaj stoi. Bardzo fajne, multifunkcjonalne rozwiązanie. No ta choinka to myślę, że raczej prosta rzeźba. Takie siatki można kupić w sklepach budowlanych, a dekoracje możecie spokojnie dostać w dowolnym ze sklepów, gdzie są dekoracje, więc zrobienie jej myślę, że nie sprawi dużo kłopotów. Zobaczcie, tutaj też są, jest kilka metalowych choinek. Oczywiście te metalowe choinki pasują do specyficznych wnętrz, więc też trzeba dobrze to dobrać do waszego wnętrza. To jest taki sposób na choinkę, jak go poszukacie trochę na Pinterestie, który, do którego są szablony całe, więc zaliczam to do prostych rzeźb, mimo że jakbym miała to robić od początku do końca, zaliczyłabym to do trudnych rzeźb. Natomiast do tego jest cały tutorial, więc jak podoba Wam się kartonowa choinka, to poszukajcie w Do It Yourself Christmas Tree. Na moim linku możecie, macie ją podpiętą, więc możecie sprawdzić, jak zrobić kartonową super choinkę. I to chyba powinnam podłączyć do innej grupy, bo to akurat wydaje mi się najbardziej skomplikowany element. Co prawda też są tutoriale, jak to zrobić, ale powiem Wam szczerze, jak ja jestem manualną osobą, to widzę, że musiałoby mi zająć to sporo, więc może przerzucimy to do tych skomplikowanych choinek, do których właśnie przechodzimy. Rzeźby skomplikowane to już jest taka moja kolekcja mm, choinek, których ja bym się nie podjęła robić. To znaczy, że one są na tyle skomplikowane, że zajmą mi dużo czasu, a nawet czasami zastanawiam się, jak można je zrobić. Więc w sumie potraktujmy jako inspirację. Jeżeli jesteście bardzo manualni, to jasne, zróbcie coś z nich. Natomiast z mojej perspektywy one są już dość trudne, bo na przykład ta choinka, no jeżeli potraficie um, robić na drutach, tudzież robić różnego typu prace ręczne, to oczywiście nie będzie dla Was taka trudna. Ja bym prawdopodobnie sobie z nią nie poradziła. Natomiast jest wyjątkowo zdobna i pasuje do wielu wnętrz w klimatach, które są teraz modne, na przykład do wnętrz Japandi czy do wnętrz typu skandynawskiego z klimatami, które mają ręczne elementy wykończeniowe. Ta bryła to tak samo jak bryła, którą wcześniej Wam pokazywałam, jednak trudna i skomplikowana do zrobienia i pracochłonna, ale za to na wiele lat i bardzo ciekawa. To jest jedna z ładniejszych choinek i myślę z ciekawszych kompozycji, ale podejrzewam, że tutaj to już i elektryk, i stolarz, i wszyscy są razem podłączeni, żeby ją wykonać, bo zobaczcie, że te lampki myślę, że są w jakiś sposób łączone z tymi belkami i niestety nie jest to taka, po pierwsze, mała rzecz, bo zobaczcie, jaka kanapa jest mała przy tej dużej choince, a po drugie technologicznie rozwiązana, więc też myślę, że takiej wielkiej w dzisiejszych czasach, gdzie mamy tak mało czasu, nie podjęłabym się, ale zachwyca mnie, pasuje szczególnie do loftowych wnętrz. Tutaj choinka, którą no myślę, że ja bym się podjęła jej zrobienia, nawet miałam podobną, ale jest tak wykończona, takie ma detale, że myślę, że trochę czasu by mi to zajęło. Nie miałam aż tak dużej. Generalnie na początku myślałam, że można to zrobić po prostu z takich gałązek, ale niestety trzeba zrobić wszystko osobno i te gałązki mocować osobno. Jest to piękna choinka do stylu Japandi na przykład. No ale tak jak widzicie, zajmie na pewno bardzo dużo czasu. Kolejna loftowa, też dość skomplikowana, bo po pierwsze ma podstawę, metalowe trójkąty oraz y, całą rzeźbę pomiędzy, więc mimo że piękna, moim zdaniem dość skomplikowana. To jest ta sama choinka, którą widzieliście przed chwilą, więc już nie będę do niej wracać. E, tutaj choinka, do której też trzeba być bardzo manualnym, bo co prawda nie jest taka trudna do wykonania, bo to jest tak, że ma swój trzpion, przynajmniej ja to tak czytam, do którego są nasadzane elementy rzeźbiarskie, ale wyobraźcie sobie, że te wszystkie elementy trzeba wykonać. No i jak patrzycie na to, to trzeba je wykonać, zeszlifować, pomalować i dopiero zmontować. No to jak zaczniecie w tym roku, to w przyszłym roku będziecie mieć taką choinkę. I zobaczmy jeszcze um, trzy ostatnie, które bardzo lubię, ale od razu powiem, że one są prawie <laughs> awykonalne i pewnie ja bym się ich nie podjęła. Są wykonawcy, którzy myślę by się podjęli, ale dla mnie są to skomplikowane rzeczy. Może jeszcze z tych lewitujących ta z łańcuchów, to myślę, że każdy z nas jest w stanie zrobić, bo każdy z nas jako dziecko robił takie łańcuchy, wystarczy je podwiesić w jednym miejscu i złapać tutaj na dole, więc to może nie jest takie skomplikowane. Tak samo to jest to choinka z materiału, więc jeżeli jesteście fanami materiałów, to jeszcze, jeszcze prostsza, po prostu zwieszona z sufitu razem z lampkami w dowolnym kolorze tak naprawdę, no to tutaj jeszcze nie są to skomplikowane rzeźby, ale w momencie, kiedy macie na przykład taką konstrukcję na żyłkach z taką ilością elementów, no to też zaczynamy w tym roku, kończymy w przyszłym, więc potraktujmy to jako ciekawą inspirację, a nie szalejmy z całością. I oczywiście kilka takich przestrzennych rzeźb, trochę do zrobienia, trochę nie, bo wiecie, te wszystkie rzeczy, które lewitują, trzeba bardzo dobrze obliczyć albo robić to eksperymentalnie. Więc nie jest to takie proste, ale za to na przykład do dzisiejszych domów, gdzie mamy na przykład automatyczny odkurzacz, bardzo fajnie, że wisi to w powietrzu. Tutaj prosta konstrukcja. Powiem szczerze, że nie wiem do końca jak zrobiona. Chyba tutaj jest metalowy okrąg, tutaj jest uchwyt, a pomiędzy jest tkanina, która jest spisowana. Natomiast też bardzo ciekawa, fajny ten stołek, który udaje pień. No i dwie rzeźby, które no moim zdaniem są nie do zrobienia, czyli jedna z bombek i z światła i druga z bombek. Raczej to, to w ogóle wyobrażam sobie, że jest renderingiem, czyli pewną formą zdjęcia, które nie istnieje w rzeczywistości, ale pokazać z chęcią Wam pokażę, bo jest to piękna choinka do bardzo eleganckiego wnętrza i dla osoby, która kogoś pewnie zatrudni, żeby wykonała taką instalację, jakiegoś, myślę, artystę, bo podejrzewam, że samemu byłoby to bardzo, bardzo ciężko zrobić. Więc takie inspiracje instalacji lewitujących. Efekt światła. I tutaj zaczynam od banalnego efektu, czyli po prostu możecie mieć projektor, który rzuca na ścianę taką ciekawą rzeźbę choinki, taką albo inną. Słuchajcie, no to akurat jest banalnie prosty efekt, tylko musicie mieć projektor i musicie mieć do niego taki kształt, więc trzeba po prostu znaleźć technologię. Tutaj efekt już bardziej skomplikowany, czyli rzeźba. Też wydaje mi się, że żeby coś takiego mieć, trzeba było zatrudnić artystę, czyli elementy, które są wykonane. Najpierw choinka jest przedziurawiona, ma elementy, które dają super efekty świetlne i podświetlona od spodu. No moim zdaniem naprawdę wyśmienita i daje niesamowity efekt, ale też raczej e, artystyczne dzieło. No i jeszcze jedna świetlna choinka lewitująca, która też daje przepiękny efekt. Zobaczcie, że to najczęściej pojawia się na klatkach schodowych, bo tam zawsze jest taka dusza, w której możemy to e, zrobić. Patrząc na to, to naprawdę trzeba było chyba firmę oświetleniową, która to wykona. Więc raczej dla inspiracji niż do zrobienia. I ostatnie to są po prostu szalone choinki, które znalazłam. Tych już na pewno, e, na pewno, nigdy nie mów na pewno, no może ktoś z Was wykona, e, ale jeżeli chodzi o mnie, to nawet ciężko mi powiedzieć, jak one są wykonane i część wydaje się jednak wytworem albo A I, albo wytworem wizualizatora. Niemniej jednak chciałam Wam pokazać, bo do niektórych wnętrz e, moglibyśmy to użyć, szczególnie eleganckich, ciekawych, na przykład e, ta choinka, mimo że bardzo szalona, to do glamour bardzo, bardzo pasuje. Glamour albo do osób, które lubią klimaty na przykład w stylach różnych japońsko-chińskich, ponieważ tutaj ewidentnie nawiązuje to do stylu, który jest w Japonii, który przebierają się kobiety albo dziewczynki. Natomiast jest to niesamowite rozwiązanie. To jest z tego, co kojarzę, któraś z mm, któryś z domów mody zrobił taką choinkę. Nie wydaje się aż taka trudna, ale oczywiście potrzebujemy do niego stylistę, potrzebujemy do niego dobrego materiału. Dopiero to fajnie wyjdzie. Przepiękna choinka z koronki. Już pokazywałam wam taką, ale jak na to patrzę, to moim zdaniem praktycznie nie do wykonania.
Super choinka z takich um, rzeźby, prawie jak talerze to wygląda. Ja powiem szczerze, że do końca nie wiem, jak to jest wykonane. Też wydaje mi się to po prostu zwykłym renderingiem, bardzo pasującym do loftów. Choinka marzenie, chyba z materiału, ale może też z krepiny. E, wygląda troszeczkę jak z krepiny. Też wydaje mi się, że rzeźbiarska i naprawdę trudna do wykonania. Tutaj mamy chyba z papieru, powiem wam, tak jak patrzę na to. Też bardzo moim zdaniem ciekawa, ale skomplikowana. Yy, choinka, <laughs> aż się uśmiecham, bo to choinka z waty, yy, z ozdobami, myślę, że dowolnymi. Yy, przepraszam bardzo, nie z waty. Pomyślałam sobie, że z waty można to zrobić, ale ona jest z futra. Yy, też do takich wnętrz bardziej glamour, bardziej eleganckich i takich, które lubią artystyczny wyraz, ale słychać chyba, że aż się uśmiechnęłam, jak ją zobaczyłam. I instalacja, która pięknie wygląda w naturalnych wnętrzach, bardzo wysokich, czyli instalacja takiego drewna, prawdopodobnie wyjętego i obmytego gdzieś na, nad morzem albo nad oceanem. No rzeźba wydaje się przecudowna. No powiem wam, że ja chyba bym się takiej nie podjęła, za skomplikowane dla mnie. I to są takie inspiracje, ja nazwałam to trudne, ale boskie. Koniecznie chciałam wam je pokazać, bo są świetne. Natomiast no już jak one są zrobione i jak wam to przekazać, nie mam pojęcia. Daję je jako fajne inspiracje, żebyście się trochę na koniec filmu uśmiechnęli. Mam nadzieję, że choinki podobały Wam się, że jakaś z nich stanie u Was w tym roku w domu. Jeżeli nie w salonie i w głównym miejscu, gdzie możecie taką choinkę postawić, to może gdzieś dodatkowo, może w pokoju dziecięcym, może w jakiejś innej przestrzeni, którą sobie wymarzycie, bo przecież te choinki, motyw tych choinek może się przewijać przez święta w Waszych domach. Jeżeli macie fajne rozwiązania, jeżeli chodzi o choinki, koniecznie skomentujcie, możecie mi wysłać swoje, które Wy zrobiliście, z chęcią je zobaczę i mam nadzieję, że inspiracje Wam się podobały, odcinek Wam się podobał. Jak tak, kciuki w górę, koniecznie subskrybujcie, jeżeli możecie, to mi naprawdę pomaga, jeżeli chodzi o rozwój kanału, więc jeżeli możecie, subskrybujcie, komentujcie, dajcie kciuki w górę, a tymczasem do zobaczenia.